Kolorowy napis na niebieskim tle Pomorskie sploty. Film zrealizowany w Muzeum Borów Tucholskich na warsztatach wyplatania z korzenia. Maria Ollick.
Miejscowości, które były położone daleko od miasta, od miejsc, gdzie odbywały się targi, gdzie odbywały się jarmarki, ludzie musieli sobie sami radzić, a więc gospodarstwa były samowystarczalne. Dostępny materiał, oczywiście korzenie, no najpierw też wiklina, ale korzenie sosny, korzenie brzozy, korzenie olchy, młode korzenie, na przykład takich sosen samosiejek czy brzus samosiejek. No, wykonywano oczywiście kosze nazywane tak zwanymi opałkami. My to u nas w Borach po prostu mówimy kipy albo kipki. Wyrabiano też, to były kosze takie bez pałąków, kosz do zbierania jaj, też do noszenia ziemniaków, no przy wykopkach ziemniaków. Te kosze miały pałąki i to były macki. Jeśli chodzi o plecionkę, no ta galanteria była wykonywana taką techniką, która już w tej chwili po prostu zanika. To jest technika spiralna. Co wykonywano, jeśli chodzi o galanterię? Wiadra, wiaderka, miary różnego rodzaju, małe miarki do jagód, do grzybów. Co ciekawe, te prace były tak misternie zrobione, tak były ścisłe, że można było w nich na przykład przechowywać sól, cukier, no, nawet można było płyny, ale żeby przenosić płyny, to trzeba było te prace zaimpregnować, a impregnowało się po prostu żywicą. Myślę, że dzisiejsze warsztaty również przyczynią się do tego, żeby ta piękna tradycja, która no omalże byłaby zapomniana, została przekazana dalej w następne pokolenia, czego wszystkim uczestnikom dzisiejszych warsztatów życzę.
Uczestnicy warsztatów siedzą przy stołach, słuchają stojącej obok prowadzącej, Hanna Behrendt.
Jestem twórcą ludowym, wyplatam w korzeniu sosny i brzozy. Korzeń sosny jest bardzo wdzięcznym materiałem do pracy, no ale jest bardzo trudnym do obrobienia. Korzeń pozyskujemy z wyrąbiska, kiedy jest przeorany. Oczywiście trzeba to najpierw uzgodnić z panem leśniczym, bo samemu nie wolno wchodzić na takie przeorane, ponieważ to są przygotowane już miejsca do sadzenia nowych drzewek. Korzeń sosny wygląda w ten sposób w korze.
I trzeba go oczyścić. Żeby pracować, to trzeba go oczyścić. Tutaj Państwu pokażę korzeń, który jest już ugotowany, bo się gotuje to, i oczyszczony na takim specjalnym przyrządzie. Potem robimy taśmy. To jest taśma przepołowiona tylko na pół z korzenia oczyszczonego. To jest już zrobiona taśma do wyplatania. To jest grubsza taśma. Robimy grubsze koszyki, bo wiadomo, korzeń mamy i grubszy, i cieńszy. Jeżeli chcemy ładną galanterię zrobić, to mamy cienkie korzenie i wtedy robimy z cienkich takich korzonków, wyczyszczonych taśm. Natomiast jeżeli chcemy robić z grubszych, to mamy tą grubszą. Mamy też korzeń i brzozy, który tutaj przyniosłam na pokazanie. Jest tego korzenia bardzo mało, to jest w korze korzeń, który rośnie pomiędzy też drzewami z brzozy. Jeżeli rośnie wśród drzew sosnowych, ten korzonek jest ciemny. Jeżeli go mamy na ugorach, to brzoza jest taka piękna biała. Z brzozy robimy z całych korzeni. Nie przecinamy, ponieważ one się łamią. Cały czas te korzonki to muszą być w wodzie, bo robią się suche i wtedy one nie są giętkie i niestety nie zrobimy nic, bo pękają, taśmy się łamią. Ja mam na pokazanie takie koszyki. To jest splot wężykowy. I to jest trudny splot, bo musi przylegać taśma jedna do drugiej, żeby nie było dziurek. To jest splot w wersji lewej, natomiast tutaj mamy splot w wersję prawą, gdzie już jest widać, że robi się nam wzór.
Pokazuje wzór do kamery.
To jest bardzo wdzięczna praca, ale mówię, zanim trzeba tą pracę wykonać, żeby potem był efekt, czy na konkurs, czy dla kogoś na prezent, czy po prostu do muzeum, no to musi to być wykonane ładnie, estetycznie, no i dokładnie. Mam nadzieję, że dzisiejsze warsztaty pokażą kunszt tego plecionkarstwa, bo naprawdę jest bardzo mało osób w Polsce, które takie rzeczy wykonują.
Uczestnicy warsztatów pracują przy stołach. Pod okiem prowadzącej tną korzenie nożykami i wyplatają z korzeni. Projekt dofinansowano ze środków Ministerstwa Kultury, Dziedzictwa Narodowego i Sportu w ramach programu Narodowego Centrum Kultury EtnoPolska 2021. Logotypy partnerów. Organizator: Nadbałtyckie Centrum Kultury w Gdańsku.